Najlepszy atak w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie, trzydzieści sześć goli kontra najlepsza obrona, tylko jedenaście straconych. W dziewiętnastej kolejce stają naprzeciw siebie piąta w tabeli Cracovia oraz wicelider Raków Częstochowa. A to trybuna główna na stadionie Cracovii od dziś nosi imię świętej pamięci profesora Janusza Filipiaka, wieloletniego prezesa i właściciela Cracovii. Raków już z pozyskanym zimą Leonardo Rochą, ale na razie na ławce rezerwowych. W pierwszej połowie dużo walki, ale klarownych sytuacji podbramkowych niewiele. To uderzenie Jeana Carlosa wprost w ręce Sebastiana Madejskiego. Doliczony czas gry pierwszej części i Benjamin Källman. Ładne dogranie do Kacpra Śmiglewskiego. Ten myli się minimalnie i łapie się za głowę, bo to była najlepsza okazja ku temu, abyśmy w pierwszej połowie zobaczyli gola. Popatrzmy raz jeszcze, jak świetnie zachował się Källman. Dostał piłkę, uderzył szybko, instynktownie, ale też dobra interwencja obrońców. Zdaje się tam Fran Tudor przyblokował e, piłkę i zmienił tor lotu futbolówki. Ta wylądowała obok słupka. Do przerwy zatem zero do zera. Po przerwie dzieje się trochę więcej. Jean Carlos wrzuca piłkę. Dotknął głową ją Adriano Amorim, ale ostatecznie ląduje futbolówka w rękach Madejskiego. Raków Częstochowa nigdy jeszcze w Ekstraklasie nie wygrał z Cracovią tutaj właśnie w Krakowie i wciąż zero zero rusza do ataku ekipa gospodarzy. Tym razem Virgil Ghica próbował głową piłkę skierować do bramki Kacpra Trelowskiego. To się nie udało, dogrywał Mikkel Maigaard. Mija godzina gry, Ajdin Hasic z rzutu wolnego tuż nad poprzeczką. W odpowiedzi Władysław Koczergin, jest tutaj Borat, jest Rodin, jest też Madejski, który zdecydował się na piąstkowanie piłki, no i wybija ją tam, gdzie nie ma piłkarzy Rakowa. Niebezpieczeństwo zażegnane. Bardzo dobry mecz Madejskiego w bramce Pasów. Tutaj nie najlepiej jednak gospodarze wyprowadzili piłkę z przed własnego pola karnego. Uderzenie Gustawa Berggrena jednak obok słupka. Chciał zrobić to ładnie technicznie, no ale trochę centymetrów zabrakło. I jeszcze raz Raków Częstochowa i tym razem Jonathan Brunes był bardzo blisko. No gdyby sięgnął piłki, to mielibyśmy pierwszego gola w tym meczu i prowadzenie Rakowa, ale jak widzimy, To się nie udało. Ostatni kwadrans gry. Cracovia i Raków to drużyny, które zdobywają w tych ostatnich piętnastu minutach najwięcej goli. No ale teraz Benjamin Czelman zatrzymany. To uderzenie zbyt lekkie. Łapie piłkę pewnie Kacper Trelowski, a to już osiemdziesiąta minuta i na murawie pojawia się Leonardo Rocha. Przed tą kolejką jeden ze współliderów klasyfikacji strzelców. Nowy nabytek przeszedł z Radomiaka do Rakowa, jest na murawie. To kontrowersyjna sytuacja, przewrócił się w polu karnym Benjamin Czelman, ale sędzia rzutu karnego się tutaj nie dopatrzył. I już e, ostatnie minuty tego spotkania, osiemdziesiąta dziewiąta. Teraz Mick Van Buren. Van Buren uderza z ostrego kąta i Trelowski jest na posterunku. Jeszcze zamieszanie, jeszcze Raków miał problem, żeby wyprowadzić piłkę z, przed własnej bramki, ale ostatecznie kończy się bez celnego strzału. I jeszcze raz oglądamy to uderzenie Van Burena. Ostatni gwizdek, a to oznacza, że mamy wynik zero do zera, bezbramkowy remis i podział punktów w Krakowie. To siódme czyste konto na wyjeździe Rakowa Częstochowa. Raków nie traci gola, a więc wciąż ma tylko jedenaście straconych bramek, ale też gola nie strzela. I w tabeli P K O Bank Polski Ekstraklasy Raków co prawda pozostaje na drugiej pozycji, ale do Lecha Poznań w tym momencie traci już cztery punkty. No i być może wyprzedzić go też Jagiellonia, która ma trzydzieści pięć punktów, a dopiero będzie grała w tej kolejce. Cracovia dogania Legię, no ale Legia też w tej kolejce jeszcze nie rozegrała swojego spotkania. Cracovia kontra Raków Częstochowa zero do zera.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.